Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś. Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Moi kochani, z wielką radością pozdrawiam Was. Rozpoczynamy nasze przygotowanie do kazania. Duchu miłości wylewaj się na nas, przebitego serca Jezusa, Jezusa. Duchu
miłości wylewaj się na nas, przebitego serca Jezusa, Jezusa.
Duchu miłości, Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata. Wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć do Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Tobie, Panie, Oddaję mój język. Niech będzie poddany bez końca, niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech moje usta będą owocem Twojej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było właśnie Ducha Świętego. Ty wszystko podaj przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. Usiądźmy. Moi kochani, dziś już wchodzę w rozważanie o kapłaństwie i pójdzie przynajmniej przez 7 miesięcy. Będę je głosił tylko z przerwami na prawo jazdy, jeśli przyjdzie sygnał z nieba. Idziemy w rekolekcje kapłańskie. Zaczynamy od naszych orędzi. Później powtórzę orędzia, które przed 2 laty takie znalazłem, francuskie, do kapłanów, a później dziesiątki tekstów z naszych orędzi. I tak będziemy szli punkt po punkcie, poznając, moi drodzy, dar kapłaństwa i łaskawość Boga w kapłaństwie, jakie zostawił ziemi. Od ubiegłego roku maja, czyli miesiąc po odbyciu rekolekcji kapłańskich, zaczęła się nieprawdopodobna nagonka na kapłaństwo na ziemi polskiej. Został to już ostatni kraj, gdzie jeszcze kapłani się trzymają, więc wszystkie możliwe hieny uderzyły w przestrzeń kapłaństwa. Cel jest zasadniczy, to orędzie Państwu pokażę. Ono jest najnowsze. Wymordować w sercach Polaków życie sakramentalne. W Niemczech na sympozjum jeden z naszych księży był, więc jasno mówią, ratunek dla nas jest w Polsce. Ludzie, którzy znają sytuację. I mówi, my nie możemy tego fenomenu Polski zrozumieć, bo nic inaczej Polacy nie grzeszą, jak i nasi ludzie. U was się spowiadają, a u nas nie. Ale żeby do takiego stanu doprowadzić, kapłani musieli się sami do tego przyłożyć i przysłużyć.
Dlatego nasi kapłani, my kapłani polscy też nic nie jesteśmy inni od kapłanów niemieckich, francuskich. Jest tylko jedna różnica czasowa, że to, co u nich jest, było 30 lat temu, u nas to jest dzisiaj. Najpierw oni wymyślą chorobę, później nas zarażają, bo to trzeba być w teamie, by zrozumieć. Myśmy mieli co miesiąc seminarium zapraszanych światłych ludzi z różnych uniwersytetów belgijskich, niemieckich, holenderskich, francuskich. Rektor jak witał, to och, ach, pokłony ku ziemi, kłaniaj się narody. A ci przyjeżdżali, mędrkowali. My tam z tego niewiele rozumieli. Nie mieliśmy bazy też własnej, no ale oni siali słowo. A słowo jest żywe. Ono wchodzi. Ciekawy człowiek z Bogu, profesor, takie książki, wielu doktorantów, takie myśli, poruszył księżyc, zatrzymał Jowisz. No to dzieci tak, my tak, tak. No i dziś ten Jowisz zatrzymuje się też nas. Tylko ten duchowy, nie? Zatrzymali Jowisz, ducha i serca. Dziś to wiemy, kogo nam przysłano i jakich trucicieli. Wy macie obraz seminarium mój sprzed 40 lat. A wiecie, jaka śmierć jest teraz w seminariach? Bo ci z Bogu, ci z Belgii, oni dzisiaj wykładają. Bo my jeszcze mieli odtrutkę, bo my mieli starych profesorów. Moje roczniki to jeszcze są profesorzy 8 lat, 70, to jeszcze przekazywali nam czystą wiedzę, kapujecie. Ten, co nas najbardziej truł z dogmatyki, no to nie wytrzymał i poszedł w tango. Więc jak wam powiedziałem, my dogmatyku egzaminu nie mieli, tylko wpis rektorski. I oto, moi drodzy, rok temu, w lutym, przychodzi Pan Jezus. Najpierw przychodzi z rekolekcjami do mnie, mnie każe je zrobić, mnie każe je przeczytać najpierw i żąda zmiany życia, raptownej zmiany patrzenia na Niego, ze świata na Niego, z własnej koncepcji, szukania jakichkolwiek własnych przywilejów. Tak, żebyście nie myśleli, że macie przed sobą aniołka. Szczęściarza, którego Bóg dotknął łaską. Rozumiecie? I przemawia. Szczęściarza.
Moja córko, zapisz moje słowa i nie obawiaj się. Obnażę przed Tobą serce kapłańskie. Obnażę. Co znaczy? Pokażę prawdę o nim. Mam tu napisanych 210 wezwań. Litania duszy. Litania współczesnego kapłana. Litania duszy współczesnego kapłana katolickiego. Pycha, żądza władzy, nieczystość, żądza świata, lenistwo. Uderzyli w nas w nieczystość. Źle poustawiona formacja, wpuszczenie kobiet do ołtarza, obrócenie twarzy, gonienie bab w zakrystii dzieci, dziełuszki typu sikse jedna za drugą. Niech nikt nie truje, że jakikolwiek ksiądz w takich warunkach wytrzyma, czy kleryk. Kleryk pada po 2 latach. Młody kapłan w trzecim roku nie wytrzymuje, ma babę. Jest takie natężenie niewiasty, atakując kapłana. Stworzono super dogodne warunki, żeby to, co się teraz stało, zaistniało. Lament duszy współczesnego kapłana Kościoła katolickiego, nieczystość. Boże w Trójcy Jedyny, w sakramencie kapłaństwa otrzymałem łaski do życia w celibacie. Zmiłuj się nad nami. W Kościele katolickim dzisiaj głowa Kościoła mówi, że trzeba celibat znieść. Że to jest przyczyną. <laughs> Kiepska formacja i złe ustawienie relacji na płaszczyźnie kapłan-kobieta. To spróbuj wejść do rozpalonych węgli, czy się nie sparzysz. Boże w Trójcy Jedyny, nie przestrzegam nakazanych form zachowań. Boże w Trójcy Jedyny, jestem zuchwały wobec Ciebie. Boże w Trójcy Jedyny, nie doceniam życia modlitwy. Bo jak nie ma modlitwy, w to miejsce wejdzie kobieta zaraz. Bo ktoś się tobą zainteresuje.
Boże w Trójcy Jedyny, nie doceniam życia, nie doceniam udziału i życia w sakramentach świętych. Boże w Trójcy Jedyny, brak mi pokory w podejściu do mojej słabej natury. Za moich czasów był taki głośny ksiądz Salezjan, wybrali go mieszkańcem Krakowa, zakonnicy byli tak z niego dumni, z młodzieżą, zwolniony z modlitw, ze wszystkiego. Dajmy mu imię Bartłomiej. Bartłomiej wszystko wytrzyma. Bo Bartłomiej poszedł. Bo znalazła się, która wyczuła słabości. Mianuje się księdza sekretarzem Dni Młodzieży, zajmuje się wolontariuszkami, tysiące młodych dziewcząt chodzi goni. Jedna nie uszczeli, no uszczeli, no w Krakowie podał do dymisji poszedł. Skandal, cichutko wyciszone. Sekretarzem po 60 grubo, jeśli się ma tym zajmować. A nie jakiś młodzik. Jak ta bez przerwy dzwoni, no cyk, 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 cyk. Większość kobiet nie zdaje sobie sprawy, że wysyła umizgi. Ona nie kusiła, ona nie... A taką jedną, która mi uprowadza rycerza, nie? Nie wytrzymała i sypnęła się. Chłop jest żonaty. Ja nie wiedziała, że on jest żonaty. Co to znaczy, że ona uwodziła? <laughs> Czyste. Krótkie śledztwo w piłeczkach. Coś to zmienia? Nic nie zmienia, dzieci. Gonię gdzie mogę, a pilnuję gdzie będzie, co babie zrobisz? A znam ją perfekcyjnie. Tu goniłem, tam gonię i tak nie upilnujesz. Jak już pójdzie raz w życiu na mężczyznę, to nie ma tego nic. To później to który podleci? To przy okazji kazanie do moich kleryków, które litanii mają, jak mam tygodniowy obowiązek. I to chłopy, to jest tak bardzo proste. Że tu goni, tak się pojawi problem w naszym seminarium diakonisy, która będzie goniła koło pustelni bez przerwy. Myśmy też w seminarium mieli dwie takie. Na wszystkie nabożeństwa kleryckie były na Wawelu przy nas. Ubierały się, jak był kolor zielony, to na zielono, kapelusz zielony, kolor czerwony, to na skomiecie te. My dwie nazywali diakonisy. No Bogu dzięki, z 400 chłopa nikogo nie ściągły, nie? No ale wstawały, przychodziły. W katedrze było 5 świeckich i 2 diakonisy. Tylko trzeba było pogonić pierniki, nie?
Boże w Trójcy jedyny, brak mi pokory w podejściu do mojej słabej natury. Wypuszczę z seminariów króli, nie króliki, tylko królów, czyli króli, żeby nie mylić tego. Choć po prawdzie są to króle, króliki. To nie są królowie, to są króliki. Kto jest rolnikiem, wie, jak królik ma dziką naturę. I nagadano, że silny. Więc o 8 na plebanii przyjmie, o 10. I dziecko będzie mówiło, mama, ja słyszała, że wczoraj była na plebanii Matka Boża. No bo proboszcz drzwi otworzył i powiedział do chrzestnej matki, uważaj, o Matko Boska, uważaj, cię nikt nie widział. Tak samo wy o tym wiecie. Po co właśnie po mszy świętej jest się do księdza na plebanii? Ja was to zakazuję wam, kapujecie? Załatwiajcie w dzień. A wieczór po co? Choć macie czyste intencje, ochraniajcie ich. Wiecie, jakiego obostrzenia dał Pan Jezus mi na pustelni. Żadną kobietę, jak to rozmawiać, na oczach wszystkich. Nie nigdzie, jak nie wszystkich rozmawiał. Żadne na plebanii, bo jak ja tego z tyłu nie wprowadzę, no to oni nie więcej stanie z panem Łukaszkiem, jak dostanie święcenia kapłańskie. Uwierzy, że jest Bogiem. I od razu diabeł mu przyśle najbardziej wylewną, w jego psychice odpowiednią. No i ona będzie beczała, opowiadając, jaki mąż niedobry, on też się rozbeczy. Jak się rozbeczy, to się łzami przytulą, no i zacznie się wszystko. Komu nie powiedzcie, jak to dzieci działa? Panie, ja was bardzo cenię, szanuję, kocham, dobrze wiecie, ale ustaliłem jasno. Baba, jeśli umie, nie spowiada się z grzechów, a mówi o czymś, ja przerwam spowiedź do domu. Jak nie jestem spowiednikiem stałym, to ja mam tylko wysłuchać, wypukać, rozgrzeszyć. A nie wysłuchać godzinami, rozczulać. A na to robi po to, żeby rozczulić księdza, by się nią zajął i mam gotowego słuchacza. I w tej chwili wtedy miłość zamiast przelewać na księdza, na męża, przelewa na księdza. Koszulkę mu kupi, ciastko przyniesie, śliwki mu przyniesie. No dzieci, ja to nie wymyślam, ja to wszystko przeżyłem. Bogu dzięki, jak jest z innej psychiki. A jak z takiej samej, to dzieci diabeł wcielony, kapujecie? Boże w Trójcy jedyny, zapominam, że natura nie przewyższa łaski.
To nam całkowicie wybito. Żebyście wiedzieli, to co dostaliście w niedzielę, możecie skichać w krótkim czasie. Kapujecie? Tylko zapamiętać jedno zdanie. Natura nie przewyższa łaski. A nam się wydaje, że my są silni, że nic, dzieci. Nic. Boże w Trójcy Jedyny, świadomie wystawiam się na pokusy. Ja wam ogłosiłem, nie? Mój czas chodzenia na wesele skończył się, na wesele imprezy. Tu pobłogosławię, tam. Skoro mam taką wiedzę i wiem, jak Bóg ustawia sprawy, wiem, że jestem mężczyzną, jaką mam naturę, no to po co ja mam iść na przyjęcie, jak tam jest same pokusy? To musiałem mieć oczy non-stop spuszczone, nikogo nie widzieć, zjeść i wyjść już. Boże w Trójcy Jedyny, jestem pyszny, gdyż dopuszczam do sytuacji mogącej mącić wewnętrzny pokój duszy. Jak to dalej wygląda, to będę mówił znowu przy okazji. To jest tylko jeden lament 10 wezwań. I taką broszurę kapłanom wydam. Książeczkę Lament duszy kapłana. Obnażę przed Tobą serce kapłańskie. Tak będę dziś też robił. Będę pokazywał w wymiarze nadprzyrodzonym serce kapłańskie, Bóg chodzący, no ale też pokażę to serce w wymiarze natury, jakie wam tu pokazałem. W niczym nie obrażę was, ani kobiet, nikogo, tylko pokażę, jaka jest realność dzieci bitwy. To serce, które umiłowałem ponad inne serca. Kapłan jest wybrany. Dostaje dużo więcej miłości od Boga niż wy. Ale to jest zrozumiałe. Ze względu na podobieństwo do Boga, drugi Chrystus, i ze względu na misję, jej ciężkość.
Bo kapłan w czasie mszy świętej jest ofiarnikiem, jest ofiarą, niesie ofiarę, jaką jest Bóg, Bóg Syn, Bogu Ojcu. Są całkowicie dzieci inne przestrzenie. Dzisiaj w ten sposób, na przykład przeżywam mszę święte do dzieci, jest to bardzo wyczerpujące. Człowiek jest bardzo zmęczony, rozumiecie? Człowiek się poci, choć nie ma skłonności, ogromnie to przeżywa, a jak wchodzimy w życie mistyków, no to oni mają uniesienia. Co robił ojciec Pio? Przychodziła konsekracja, urywał się mu film życiowy na kilka minut i popłynął. Złośliwcy włączali stopery i patrzyli na niego po ludzku, a on przemieniał się w ofiarę. Stawał się samą męką. Po takim czymś szedł do konfesjonału, później go tłukł diabeł i go tłukli współbracia. I go tłukł Kościół. To był ubity kotlet dopiero za całego życia. To serce, dla którego zalałem się krwawym potem. 3 godziny cierpienia w Ogrójcu to było za kapłana. Za mnie Pan Jezus zalał się krwawym potem. Bo widział wszystko, co zrobię dobrego i co złego, jak go nie będę kochał, jak go będę poniewierał, jak będę grzeszył, jak będę uwielbiał. To serce, dla którego zalałem się krwawym potem. Chcę pokazać Ci to serce i nauczyć Cię je kochać. Będę was chciał nauczyć od nowa kochać kapłanów. Ze względu na serce, które otrzymał od Boga. A wasza miłość sprawi, że się odrodzą. Skoro Bóg mi dał łaskę przewidzenia, przepowiedzenia, że największa bitwa o Kościół w nadchodzącej historii dokona się na ziemi polskiej, pójdzie bitwa o Eucharystię i kapłaństwo, no to dzieci, nie sztuka przewidzieć, sztuka pomóc. Wypadkowo tych kazań będzie jakaś jeszcze na pewno inicjacja wzięcia kapłana, ponowienia.
Teraz, kiedy jest taka nagonka, będę szukał 1000 ludzi, którzy wezmą kapłana ponownie swoje ramiona. Dzieci mamy, jest nas tylu. Jak obliczę żertwy za kapłanów, ponad 1000 jest. 132 żertwy serca. To są super ciężkie żertwy. Nie wiem i nie będę wiedział, ile z tych osób otrzymało łaskę przyjęcia forpoczty ataku szatana na siebie poprzez pokusy, jakie doświadcza ksiądz. Margaretki. Więc śmiem przypuszczać, po wszystkich margaretkach, nie tylko naszych, jakie się tworzą w Polsce, no to połowa kapłanów ma ochronę wiernego. Kapujecie? A naszym celem będzie tak pobudzić Polaków, żeby każdy kapłan miał ochronę, żertwę, margaretkę, grupę postną. Pani Stasia Domańska melduje mi, powstała 5. grupa postna w ostatnim czasie za mnie. W kółku, dzień w dzień. 5. grupa. Tam tylko w ich kręgu. Chcę ci pokazać to serce i nauczyć ci je kochać. Pokazać serce, to Bóg pokaże w wymiarze nadprzyrodzonym i pokaże w wymiarze natury. Dzieci, ta bitwa to jest nic. Jeśli kapłani się opamiętają i wezmą za nawrócenie, to po 5 latach jakby wzięli na serio i poszli w nawrócenie i antidotum, no to za 5 lat nie ma co szatan w Polsce robić. Kapujecie? Jest nas, przyniosę, jak nie, na jutro, jak nie zapomnę, wykaz, ile mamy kapłanów, żeby wiedzieli stan Kościoła. Zaczynamy kazania i z tego roku mam z episkopatu dane perfekcyjne. Jaki jest stan Kościoła katolickiego w Polsce? Uczynię to, ukazując ci, czym powinien być kapłan.
Którego wybrałem, a czym się staje? Tracąc czujność. Hieny zajęły się tylko tym obrazem. Czym się staje kapłan? Kiedy traci czujność. Jak to dalej wygląda, to będę mówił już w kazaniu jutro, a teraz mówię amen.